Pożar Notre Dame. Katedry Notre Dame nie podpalił żaden budowlaniec ani dżihadysta. Podpalił ją katolicki ksiądz. Podpalił, aby od francuskiego rządu i społeczności międzynarodowej wyłudzić setki milionów euro. Aby klechy z całego świata mogły urządzać sobie zbiórki i mieć kolejne boskie źródło dochodu, finansowane przez naiwnych frajerów. Szacuje się, że na podpaleniu paryskiej katedry Kościół katolicki zarobi ponad miliard euro. Pachnąca gotówka, tłuste przelewy, mętna woda. To, co rzekome sługi Boże kochają najbardziej. A przypomnijmy sobie, co w publicznych mediach wygadywały w święta prawicowe oszołomy i wygadują do dzisiaj, zwłaszcza u nas. Różnej maści dziennikarskie szmaty, księża i inne wolackie szczuje cynicznie grzmią o zamachu na chrześcijaństwo. Zamach był i owszem, tyle tylko, że dokonali go nie żadni islamiści, a my, chrześcijanie. Prowokacja nie wyszła. Świat nie dał się znowu oszukać. Wstyd i hańba dla całej Europy. Katedrę Notre Dame podpalili jej gospodarze, licząc nie tylko na niebotyczną kasę, ale i na szok, na przerażenie najgłupszej, bogobojnej części narodu. Praktykującymi katolikami jest we Francji już tylko około 3% społeczeństwa. 3%. Najstarsza córka Kościoła dawno przejrzała jego grę i z obrzydzeniem odwróciła się od kłamców w purpurach. Pożar ten nieprzypadkowo zdarzył się w wielkanocne święta. Moment podłożenia ognia również został starannie wybrany, dokładnie tuż przed planowanym wieczorem telewizyjnym orędziem Emmanuela Macron, w którym miał on przedstawić nowe, niekorzystne dla katabasów plany finansowe Francji. Cwaniaki w koloratkach ograły go jak dziecko. Prezydent Macron w ostatniej chwili musiał swoje orędzie odwołać. Gigantyczny, obliczony na dziesięciolecia deal zwany odbudową katedry Notre Dame w zamyśle zleceniodawców podpalenia stać się miał zmartwychwstaniem, próbą odrodzenia gnijącego chrześcijaństwa, a właściwie jego ohydnej parodii, bo z prawdziwym chrześcijaństwem nie ma to już od dawna nic wspólnego. Idea pierwotnego chrześcijaństwa była wspaniała. To tragedia, co zrobił z nią Kościół.
Podpalaczom chodziło także o odwrócenie katastrofalnych dla Watykanu tendencji, powstrzymanie współczesnego oświecenia, tego, co od kilkudziesięciu lat dzieje się w umysłach myślących osób. Ludzi, którzy mają czelność zrywać się duchowieństwu z łańcucha. Ludzi, którzy nie chcą już słuchać ich bajek i kłamstw, uczestniczyć w ich maskaradach i zabobonach. Pożarem Notre Dame klechy chciały powstrzymać postępującą laicyzację narodów. Ten tak znienawidzony przez biskupów proces oznaczający de facto koniec watykańskiego Big Brothera, koniec duchowej władzy nad ludzkimi umysłami. Ta cholerna nauka, to nieznośne mądrzenie społeczeństw, ten szeroki dostęp do wiedzy. Panie Boże, dlaczego nie jest jak kiedyś, jak w średniowieczu? Dlaczego ludzie już się nas nie boją, nie żegnają się podczas burzy, nie jedzą nam z ręki? Przez 1600 lat było tak fajnie, tak bosko. Nieograniczona władza, polityczne wpływy, finansowy raj, no i ten tępy, bogobojny ciemnogród.